Cześć, witajcie już w ósmym odcinku z LEGO Miasta na kanale Klocki Fest. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się środkiem trzeciej kamienicy. Ja się tylko przeniosę na stolik i widzimy się za chwilę. Dobrze, podzieliłem sobie tą kamienicę na piętra. Teraz przed nami parter, na którym, jak widzicie po napisie, będzie sklep z zabawkami. A teraz pokażę wam magię. Robicie tak i wszystko jest. Może ja wam tylko omówię, co tu się znajduje. Tak jak mówiłem, mamy tutaj sklep z zabawkami. Tu jest strefa z pluszakami. Tutaj na przykład mi to przypomina samochodziki takie małe do zabawy. I takie było też założenie. Mamy też jakąś zabawkę. Tu mamy butelkę do karmienia lalek. Tu mamy jakieś walkie-talkie. Oczywiście tutaj mamy kasę, tu mamy półki. A tutaj, może ja to odczepię, mamy półkę z zestawami Lego. No, to teraz lecimy do pierwszego piętra. Parter mamy już z głowy. Mamy pierwsze piętro i znowu pytałem się was w komentarzach, co zrobić na tym piętrze. I znowu Domek 420 napisał mi, abym zrobił, bo będzie tu pasować, sklep muzyczny. Więc najpierw zacznijmy sobie od kasy, która będzie stała w tym miejscu. Tutaj mamy taką płytę muzyczną. Tutaj mamy kasę. I teraz tak, damy taki słupek, żeby nie było tak pusto. Proszę. Tutaj damy gitarę rockową razem z płytą z tyłu. Tutaj damy radio, które będzie grało. Tutaj damy dwa banja na sprzedaż oczywiście, bo to sklep muzyczny. I tak się prezentuje sklep muzyczny. A teraz lecimy do ostatniego piętra. A na ostatnim piętrze wymyśliłem zrobić takie coś, myślę, że ważne dla kanału, ponieważ postanowiłem dodawać Każdy jeden taki groszek za jedną subskrypcję. W tej chwili jest Was 56, więc wlatuje tutaj 56 groszków. Przygotowałem sobie trzy takie kolumny. I teraz tak. Uciekają mi. Tu mamy 20. Mamy 20. Tu mamy 20. I tutaj mamy 16. Co razem daje 56. Teraz ja złożę całą tą kamienicę. W sensie, że w jedną całość, a nie tak jak tutaj na moduły. I widzimy się za chwilę i zobaczymy, jak to wygląda ze środkiem. Dobrze, musiałem się przenieść, ale mamy to i ukończyliśmy trzecią kamienicę w naszym LEGO mieście. W ogóle moglibyście napisać w komentarzach, jak nazwać to nasze LEGO miasto. I oczywiście, dobrze, zobaczymy sobie środek w sumie, czemu nie. Mówiłem, sklep z zabawkami, sklep muzyczny i wasze subskrypcje. Więc jeżeli chcecie znaleźć się w tym oto pokoju, to pod postacią takiego groszka, to wiecie, co robić. Jeśli chodzi o zaplanowanie tych groszków, to po prostu na koniec każdego odcinka z LEGO Miasta będę dodawał tyle groszków, ile przybyło subskrypcji. A więc teraz zamontujemy sobie tą kamienicę do LEGO Miasta. Teraz tej kamienicy dobrze nie widać, ale jest pięknie i ja się z wami żegnam. Cześć i widzimy się w następnym, 9. odcinku z LEGO Miasta.